Witam, prawda?
Witam, prawda?
Uratowaliśmy kolejnych magów, wszystko idzie zgodnie z planem. Jeszcze zagraliśmy na nosie Talikowi. Przynajmniej grota. Jaskinia trofeów. No daj ten kostur, może na sprzedaż będzie. Kilka dróg. Obojętnie, którą pójdziemy, bo i tak zahaczymy koło. Nawet jest zadanie. Na odwrocie tego wisiorka wygrawerowane są imiona Ernabi i Ahiruns. Powinienem odnaleźć Ernabi lub Ahirunsa i zwrócić im ten wisiorek. Zawieruszony wisiorek.
A to jest ta para, która, którą spotykaliśmy tam po drodze, jak wychodziliśmy z miasta cieni tutaj na wschód. To była tam jakaś taka para, która się tam chyba kłóciła.
Chciałbyś mieć w domu taki piec wyjebany zamiast kominka? Tak siadasz sobie, kurde, na fotelu.
Na pewno ciekawy byłby klimacik po tym wieczorem.
No. Czytać książeczkę przy kominku.
Latamy se, latamy po grocie. Coś się wywalam dużo. Postrach klanów, kurde, przygniótł, przygniótł.
No te postrachy klanu potrafią być denerwujące, że one mają ten skok, który wywraca naszą postać.
I teraz tak, tu albo tu, to chyba idziemy tu, gdzie patrzę, tu, bo tam wydaje mi się, że jest na końcu zamknięta droga, albo można wrócić, ale tylko w jedną stronę. Bane King. Sky Shard.
No to teraz został nam w sumie tylko boss tej groty.
Okej, no i tak, kurde, w końcu zagalopowaliśmy, że jesteśmy prawie z powrotem od tego bossa, nie wiadomo gdzie. Mógł być we wcześniejszej grocie, jakby. Chyba że nie. Dawaj, czekaj, cofniemy się chyba. Aha, wiem. Tu jakoś... Aha, to dziwna mapa trochę, kurde, tak... Nie możemy się dostać. Musimy iść tędy. I tu na górę jakoś chyba. Jeszcze musimy iść dalej. I tu jest chyba. Nie tu. Tu, o. Tu nas tak czy siak nie było. <laughs> Ale czy tu będzie boss? W sumie to nie wiadomo, nie? No bo mógł zniknąć, jak dostał bęcki.
Ale podejrzewam, że będzie gdzieś tu na górze właśnie, bo potem sobie schodzisz tu, nie? Do pierwszej. No tam na dole już jest pierwsza jaskinia jakby.
O, jest.
O, zajebiście. Gni gnilokelo. No i w sumie mamy zrobione teraz, nie?
Tak, teraz tutaj zejdziemy do tej komnaty głównej i do wejścia.
Tu jest, są jacyś ludzie. Matilda af Waldstein. <laughs> To nie oni. Okej, no tam oni są przy samym mieście. Chyba że cofniemy się do miasta, do sklepu szybko. I potem wrócimy tu wychodząc, oddamy to i pójdziemy na południe, bo można by coś tam sobie ponaprawiać.
No możemy tak zrobić.
No to tu jest zaraz w sumie kapliczka chyba. I ja tam. Wiem, że chcielibyście w pierdol, ale nie, nie może być zawsze tak, jakbyście chcieli.
Teraz sklepy. To są gildyjne, nie?
Tam przy portalu chyba tak.
Dobra, to przede mną niby. Ale to się chyba wchodzi schodami. I teraz może alchemika od razu. Nie ma. Nie ma, sukiennik jest. Cieśla.
Tomasz, krawiec, rymarz,
Browarnik nie zrobi jakichś dobrych.
płatnerz.
Jest alchemik. Tam. Gdzieś. Tu w tym domeczku. Pomieszane wyniki. Dobre.
Despite the lack of ingredients,
I to tak, wszystkie śmieci go. Naprawianko go. No daj mnie trochę tych trucizn. To może być dobre. A ile mogę tego kupić? Jedna jest za pięć zyla. Co mam to klikać pojedynczo? Da się to jakoś inaczej zrobić? Kup wielokrotność, dobra, widzę, widzę. No daj tak. Tyle. I daj może to. Tyle. Kupiłem sobie dwieście trucizn, na razie będzie. Naładuję może sobie też... Nie muszę w sumie na połowę. Trochę odświeżenie ekwipunku. Poczekam przy wyjściu może. Nie, tu.
Poczekam na schodach. Podziwiamy widoczki.
Już tam do ciebie biegnę.
Nie ma pośpiechu. Wow, jakie wejście. Przeskoczył mnie. Nie spodziewałem się ciebie tak szybko.
Ogólnie bawi mnie troszeczkę ułożeniem moich tych, wie-, mojego wierzchowca i peta, bo jako zwierzaka mam tego ognistego sęcze Atronacha, a jako wierzchowca mam tego leśnego. I za chwilę jeden od drugiego się spali.
Ogólnie się kontrastują nawet nieźle. Ja tu standardowo niedźwiedź i kot. Niedźwiedź i kot. Wszyscy znamy piosenkę na temat niedźwiedzia i kota. Oj.
O, o.
This one and his beloved mate sought shelter.
Ten Khajiit i jego ukochana partnerka szukali schronienia, ale żadnego nie było.
There was none to be found.
Ernabi nie dała rady, a teraz ja nie mam siły dalej walczyć.
Ernabi, she didn't make it.
Nasze dzieci będą dorastać bez rodziców, będą biedne, węzniałe i pewnie umrą młodo i samotnie.
Now I lack the will to go on. Our children will grow up without parents. They will be poor and destitute, and probably die young and alone.
Wow, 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 wow. Spokojnie. <laughs> Nie wszystko kompletnie musi się tak spierdolić. Byłem w jaskini trofeów.
Did you run into the Dremora?
Natknąłeś się na te dremory, sprawiłeś, że cierpiały za to, co zrobiły temu Khajiitowi i biednej Ernabi?
Did you make them suffer for what they did to this one? Poor Ernabi.
Ahiruns ma nadzieję, że zabiłeś bardzo wiele tych pozbawionych pazurów worków Wayne'a.
Ahirun hopes that you killed many of the unclawed dunsacks.
Znalazłem ten wisiorek, należy do ciebie?
This one's beloved Ernabi dropped it while we ran from the Dremora.
Ukochana przez tego Khajiita Ernabi upuściła go, gdy uciekaliśmy przed Dremorą. A Hiruns nigdy nie przypuszczał, że jeszcze go zobaczy.
Ahirun's never thought he would see it again.
To musi być znak.
It must be a sign.
Ernabi nie chce, żeby ten Khajiit się poddał.
Ernabi doesn't want this one to give up.
Dziękuję. Dziękuję za danie Ahirunzowi siły do dalszego życia.
Thank you. Thank you for giving up.
Spoko, odhaczone. <laughs>
This one shall miss you, my beloved.
No i teraz, tak jak mówiłem, idziemy prosto i potem pójdziemy sobie na południe, bo to jest jedyna odnoga tą, której nie zrobiliśmy przed główną.
But this one must not despair. This one has children, young ones that depend on me. Ahirun.
No przynajmniej tak mi się wydaje, że tak zrobimy, bo no to wygląda.
I... No chyba tu. Tu nas nie było.
Jest kapliczka i grota.
Kapliczkę chętnie uruchomimy. Kapliczka Wiecznego Kufla. To w tym Dark Souls był ten koleś, co mu się miał zawsze pełny kufel, nie? I mógł sobie pić cały czas. Albo mi się pokićkało.
No na pewno był ten rycerz Cebula, który często nas raczył przy spotkaniach tym swoim piwkiem w kufelku.
A ten koleś handlarz taki brzydki, on mi zawsze stop, pociągał sobie z kufla. Non stop. Jak on się nazywał? Nie pamiętam. Skarbiec Hamana Ognia Kuźni, no to chyba idziemy. Mapa. Okej. No i właśnie to sprawia, że ta gra jest dobra, no nie? Wchodzisz do groty i to nie jest kolejna tak samo wyglądająca grota, tylko na przykład z wygenerowanym innym układem korytarzy, losowo, chamsko, z nagrodami, które też się gdzieś wylosowały, nie? No przynajmniej to wygląda inaczej, no nie? No wiadomo, że nie każda jedna, ale no wchodzisz do jakiejś groty i, mu- i sam właśnie spokój umysłu, który pozwala ci wierzyć, że tam będzie coś, co cię zaskoczy, jest totalnym po prostu wygraniem tej gry nad innymi. Można, można, no nie? Wiadomo, że może nie zawsze tak było, no bo tam ta gra ma dużo lat i się cały czas aktualizuje czy coś, no ale i tak, no kurwa.
Na tle jakichś takich właśnie, kurde, generycznych, wygenerowanych poziomów to jest po prostu mistrzostwo, że w ogóle wchodzisz, miejsce nazywa się grota i może być coś innego niż wcześniej, nie?
No najlepiej.
Wow. Cały czas.
No na pewno wypada to lepiej niż w tym Oblivionie, gdzie te groty czy aelickie ruiny to były praktycznie kopiuj wklej.
No. Pamiętam jedno z Obliviona, że właśnie te, kurde, dungeony ogólnie były nudnawe, gdzie tam, nie wiem, pierwszych trzy cztery to nawet na, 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 na skradaniu chodziłem, żeby tam, wiesz, się wczuć, że wiesz, no, staram się uniknąć niebezpieczeństwa, które może tu na mnie czyhać, a później już, kurwa, już się człowiek zorientował, nie? Że nic go tam, nie wiadomo co się nie wydarzy. Nie ma tu wyjścia normalnego. O! Poniżej siedmiu dych nie zbieram przedmiotów, pluję. Już jestem taki kurde kot, że gardzę, no. Musi być coś lepszego.
Jest.
Widzę cię.
Haman, ogień kuźni.
I gdzie są teraz te moje piękne mikstury, które tak ochoczo kupiłem? Ciach. sto od razu i bum. Będziemy myśleć później. Wygląda na to, że musimy wrócić tą samą drogą. A nie.
O, tutaj są drzwi.
Drzwi.
<laughs> Akurat za tronem tego typka.
To mi się właśnie w Skyrimie na przykład zawsze podobało. I chyba w Falloutie trzy też tak zrobili, że jak miałeś jakieś takie dungeony, no to najczęściej gdzieś na końcu był skrót do początku, żebyś nie musiał cisnąć chuj wie ile. To akurat było git. Dobra, nie chce nam się z wami walczyć. <laughs> Już z wami skończyliśmy. Mieliście swoją szansę na wpierdol. Ale jeszcze nie koniec, to jest od nogi. Jeszcze na południe się idzie.
A, to jako, jakaś chyba osada jest, bo widzę wio- te chaty na mapie.
Mistrz Ostrza Więźniów i Skyshard. Aha, taka sprawa.
A to jest jakiś... Kto to jest? Jakiś gracz. Wszedł do nory Tana. A to pewnie jakieś zadanie będzie, to się dowiemy dopiero, o co chodzi.
No, bo widzę, że jest jakaś główna chata na środku. Pewnie tam dostaniemy questa, żeby iść do tej nory.
Tak nas Skyshard na bok trochę przysunął.
No, nawet widzę już starter zadania.
Dużo nam nie powie, no przynajmniej nie własnymi <laughs> słowami. Powinienem przeczytać notatkę. Dobra, przeczytam całą. Moja najdroższa ukochana, pisanie tych słów zamiast rozmowy z tobą twarzą w twarz to czyn godny słabeusza, tchórza. To, co zrobię po skończeniu tego listu, jest jeszcze większym tchórzostwem. Poddaję się, odchodzę z wiecznego kufla. Walczyłem z tym dziwnym urokiem jak tylko mogłem, a gdy trzeźwiałem, starałem się znaleźć lekarstwo lub przynajmniej źródło naszej okropnej przypadłości. Chciałem pokonać to coś, zobaczyć jak raz na zawsze rozjaśniają się twoje oczy i oczyszczą umysł. Serce mnie boli, gdy widzę, jak się miotasz, jak walczysz z pokusą miodu, gdy czytam i prowadzę badania. Być może jesteśmy bliscy rozwiązania tego problemu, ale nie mogę dalej tego ciągnąć. Czy to znużenie ducha, czy tylko słabość, wada charakteru, której nie potrafię pokonać. Nie znam odpowiedzi, wiem tylko, że chcę uciec, spróbować uwolnić się od tego miejsca i jego podstępnego uroku. Robię to ze świadomością, że zostawiam cię samą, że moja dusza jest stracona. Pamiętaj zawsze, kochana, że wiecznie będziesz w moim sercu. Pamiętaj o naszej miłości i znajdź sposób, aby sama uciec z tej tawerny i proszę, spróbuj mi wybaczyć, jeśli potrafisz. Gamirt. I co, tak stoicie tu wszyscy i żaden z was się nie skminił, że przed wejściem do waszej tawerny leży trup, który zdąży jeszcze napisać o tym jakąś notatkę? Dowiemy się w następnym odcinku. Na razie.
Na razie.